Serdecznie nazywam się Bogusław Kaczmarek i mam zaszczyt być dyrektorem marketingu Gazety Pomorskiej. I jeszcze większy zaszczyt spotkać się z Państwem tutaj dzisiaj na finale plebiscytu na najsympatyczniejszego, w którym wybieraliśmy, czytelnicy wybierali najsympatyczniejszego listonosza. My wiemy dobrze, że listonosz jest takim trochę przyjacielem, to nie jest taki zwyczajny zawód.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować Gazecie Pomorskiej za tą inicjatywę, która pozwoliła docenić pracę moim zdaniem najtrudniejszej służby w Poczcie Polskiej, czyli naszych listonoszy, którzy są naszą armią, która pozwala nam istnieć na rynku. Cieszę się, że wspólnie z Pomorską tyle lat robimy dobrą sprawę dla naszych klientów, bo zadowolony klient to jest nasz sukces. Dziękuję również za tą możliwość, że w tych trudnych czasach dla Poczty Polskiej, tych, które się dzieją wewnętrznie, zewnętrznie, jest takie medium tutaj w naszym Kujawsko-Pomorskim, który pisze obiektywnie o Poczcie Polskiej, jest to Gazeta Pomorska, a często pisze naprawdę bardzo sympatycznie i ciepło przy takich okazjach jak ta. Za to serdecznie, serdecznie dziękuję.
Gratulacje. 1026 głosów oddano na pana Przemysława. Paweł Frydrych z Włocławka. Zapraszamy. 1107 głosów pan Dawid Mackiewicz z Torunia. Zapraszamy. Zapraszamy pana Tadeusza Lajca z Kamienia Krajeńskiego. Pan Tadeusz otrzymał 848, 443 głosy. Otrzymał pan Rafał Jakubowski z Grudziądza. Zapraszamy. Wspaniały wynik. Pierwsze miejsce oraz tytuł najsympatyczniejszy listonosz z wynikiem 2745 głosów otrzymuje Maciej Winklewski z Bydgoszczy. Zapraszamy. Zwycięzca naszego plebiscytu. Wszystkim bardzo serdecznie gratulujemy.